Cześć! Dzisiaj nagrywamy w plenerze. Odpoczywamy przed maturą. Tak, do matury w maju 2023 roku pozostały już tylko godziny. Dlatego po pierwsze chcę Ci serdecznie podziękować za ten czas, który mogliśmy wspólnie spędzić na kanale Matura na maksa. Mam nadzieję, że to był czas pełen inspiracji, konkretnej wiedzy. Jeśli tak było, zostaw łapkę w górę. Będzie to dla nas wyraźny sygnał, że jesteśmy na dobrej drodze. A po drugie, chcę Ci powiedzieć, że jeżeli Twoje przygotowania do matury były rzetelne i masz już w głowie matematykę, angielski, no i oczywiście polski, to daj sobie chwilę wytchnienia. Wyjdź na spacer, dotleń szare komórki, a wszystko po to, żeby Twój egzamin był jak najlepszy. Oczywiście na maksa. A po wszystkim wpadnij do nas, daj nam znać, jak Ci poszło, zostaw swój komentarz. Mam nadzieję, że to nie koniec naszej wspólnej przygody. No to jak? Widzimy się?